Jest jeden taki dosyć stary chrześcijański hymn i zanim go zaśpiewamy, chciałbym przeczytać historię jego powstania. <clears throat> W roku 1871 w Chicago wybuchł groźny pożar, w wyniku którego spłonęła znaczna część miasta. Jeden z mieszkańców, Horatio Spafford, postanowił na czas odbudowy wysłać swoją żonę i cztery córki do Europy, do Walii. Jednak statek, którym płynęły, zdołał przepłynąć zaledwie połowę oceanu. Pewnej chłodnej, listopadowej nocy na wskutek zderzenia się z innym statkiem rozpadł się na dwie części. W straszliwym popłochu, jaki powstał, pani Spafford zdążyła tylko zauważyć, jak potężna fala zmyła jej cztery córki w otchłań oceanu. A po chwili zaś uderzona walącym się masztem sama straciła przytomność. Szczęśliwie jednak została uratowana i innym statkiem przewieziona do Walii. Wysłała stamtąd telegram do męża. Na nim zawarte tylko trzy słowa. Uratowano tylko mnie. Po otrzymaniu tej wiadomości Spafford wyruszył zaraz na spotkanie ze swoją żoną. W drodze poprosił tylko kapitana statku, by dano mu znać, gdy będą się zbliżali do miejsca katastrofy. I tak pewnej nocy około 2:00 steward zapukał do drzwi kabiny. Kapitan informuje pana, że za 10 minut dopłyniemy do tego miejsca. Horatio Spafford, targany burzą uczuć, ubrał się i wyszedł na pokład. Chociaż nie rozumiał, dlaczego jego rodzina została tak ciężko doświadczona, nie buntował się przeciwko Stwórcy. Zaufał temu, który oddał za niego życie i pokornie poddał się jego boskiej woli. Kiedy statek przepływał nad morską mogiłą jego córek, na odwrotnej stronie telegramu napisał słowa, które stały się treścią pieśni. Mówiła ona o głębokim wewnętrznym spokoju człowieka wierzącego, który pomimo burz i ciężkich przeżyć ma błogość i pokój swojej duszy.
Już żyję Chrystusie, On gwiazdą jest mą. W ciemnościach nie będę się bał. I lęki, i burze zaszkodzić mi śmią, i pokoju wiecznego mam dar. Błogo mi, błogo mi, błogo mi, Panu mam wieczny dar. Błogo mi, błogo mi, błogo mi, Panu mam wieczny dar.